Witam wszystkich, z tej strony Spectra. Gramy w Słodki Flirt i chciałabym Was przeprosić za taki zastój, który się pojawił na moim kanale, jeśli chodzi o Słodki Flirt i Eldarię. Ale tak jak tłumaczyłam w jednym z komentarzy, niestety zaczęłam odcinek, ale albo zgubiłam nagranie, albo w ogóle nie nagrałam i musiałam przejść cały odcinek, żeby teraz od nowa go <laughs> przejść. A niestety, jeśli chodzi o PA i te sprawy, no to mam specjalnie przygotowany jeden replay. Zagrajmy jeszcze raz w odcinek 16. To będzie replay historia. Będzie tak. Start. Zaczynam. Znowu. <laughs> Dobrze. Bardzo źle. W ogóle, jak widzicie, mamy taki ładny strój, bo bandaże nam się przydadzą w tym <laughs> odcinku. Bardzo źle spałam tej nocy. Nie mogłam przestać myśleć o tym, co powiedziała mi Debra. To pierwszy raz, gdy czuję się taka bezsilna. Co powinnam zrobić z tą manipulatorką? Cześć Spectra, jak się masz z samego rana? Cześć Debra. Przynajmniej nie muszę się już zastanawiać, jak powinnam zacząć tę rozmowę. Nie mogłam się doczekać, kiedy cię znowu spotkam. Nieźle się wczoraj bawiłyśmy, prawda? Nie za bardzo. O czym ty mówisz? <laughs> <laughs> Nie za bardzo. Czekajcie, muszę naprawić to, bo przecież nie mogę na to patrzeć. Haha, wczoraj tak nie mówiłaś. Czasem jesteś naprawdę zabawna. Gdybyś chodziła do tej szkoły w tym samym czasie co ja, miałabym stąd jeszcze lepsze wspomnienia. Nie wiem, w jaką grę grasz. Jaką grasz grę, <laughs> ale nie jest to zabawne. Wiesz, krótkie żarty są najlepsze. Już mnie nie lubisz? Iris i Violetta przyglądają nam się z oddali. Jestem pewna, że wszystko słyszały, to dlatego tak się przymilasz. Spectra, coś nie tak? Dziwnie na mnie patrzysz. Zagraj w grę, powiedz prawdę. <laughs> No i zaczyna się zabawa. No i w sumie nie wiem. Może powiedzmy prawdę, bo jakby już wiem, co będzie dalej, nie spoileruję, ale myślę, że w takiej sytuacji <laughs> powiedzenie prawdy będzie najlepsze. Przestań natychmiast, nie ułatwię ci zadanie i nie będę udawać, że jesteśmy najlepszymi przyjaciółkami na świecie. Wstałaś dzisiaj lewą nogą? Nie udawaj zdziwionej. Okej, ja już nie wiem, czy ty żartujesz, czy nie. Jeżeli zrobiłam coś nie tak, to mam nadzieję, że mi wybaczysz. To nie było specjalne. Przyjdę później z tobą pogadać, gdy będziesz w lepszej formie, okej? Przestanie w końcu, czy nie?
Kurczę, a więc coś nie tak, Spectra? Nie, dlaczego? <laughs> Trochę się przed chwilą pokłóciłyście z Debrą, a ja myślałam, że szybko się zaprzyjaźnicie. Przynajmniej ona chyba tak myślała. Na razie nie mam za bardzo ochoty mieszać w to Iris. Później ci wytłumaczę. Co powinnam teraz zrobić? Debra zdecydowała, że będzie się zachowywać tak, jakby nic się wczoraj nie wydarzyło. Wyraźnie powiedziała, że mam trzymać język za zębami, ale jeżeli powiem o tym innym, to na pewno mi uwierzą. Prawda? <laughs> Nie rób tak. Porozmawiaj o tym z innymi. Zmień strategię. I w sumie nie wiem, bo grając wtedy, oczywiście tego nie nagrałam, a w sumie mogłam, bo wtedy byśmy mieli dwie wersje. Ale uznałam, że już nie, że już lecę cokolwiek i żeby skończyć jak najszybciej <laughs> ten odcinek. Więc tak, myślę, że zmiana... Dobra, powiem wam, zmiana strategii nic nie zmienia, bo po prostu idziemy za Debrą i ją w pewnym momencie wkurzamy i mówi nam, że nas zniszczy i takie tam. Więc może lepiej porozmawiać o tym z innymi. Z tego co wiem, sprowadza się to do tego samego. Tym razem nie będę mogła sama nic zrobić. Trzeba uprzedzić innych. Nie chcę, żeby ich wykorzystywała, tak jak zrobiła to w przypadku Kastiela. <clears throat> Chociaż boję się, do czego nasza bohaterka może w ten sposób... Oj, kot. Zapominam, mój kot lubi siadać pod moim krzesłem i czasami jak opuszczam nogi albo wstaję, <laughs> albo coś, to go kopię przez przypadek. Cześć Spectra, jak leci? Niezbyt. Wczoraj wieczorem dowiedziałam się czegoś, co bardzo mnie zaniepokoiło. Ach tak? Co się stało? To na temat Debry. Wyjeżdża natychmiast? Nie, nie sądzę. To nie ma nic do rzeczy. Uf, byłoby mi naprawdę przykro, gdyby miała już wyjechać. Tak fajnie jest ją mieć znowu wśród nas. Wierz mi, wszyscy by się lepiej czuli, gdyby jej tu już nie było. Wiesz, Melanio, twoja Debra wcale nie jest taka święta. Przykro mi, ale wcale nie jest taka miła, za jaką ją uważasz. O, to wszystko źle brzmi. Przykro mi, ale nie jest wcale taka miła, za jaką ją uważasz. Co masz na myśli? To prawdziwa O, nie. Nie, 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 nie. To był zły ruch, zły ruch, bardzo zły ruch. To prawdziwa żmija skłóciła Castiela i Nathaniela, bo chciała ich wykorzystać, ale nie, Castiel i Nathaniel nigdy się za dobrze nie dogadywali. Odkąd jej nie ma, wszystko się jeszcze bardziej pogorszyło. Ale to nie jej wina. Nathaniel mi powiedział, że po prostu stwierdził, że to idiota.
No to cię okłamał, to przez nią pobił się z Kastielem. Nie okłamałby mnie. <laughs> Zapewne nie chciał ci po prostu o tym mówić. Dziwnie na mnie patrzy. Powiedziałaś właśnie, że Nataniel, którego... Jak ona się nazywa? Melania uważa za ideał, nie chciał jej o czymś powiedzieć. To by znaczyło, że jej nie lubi albo coś, więc jakby Melania właśnie usłyszała od nas, że Nataniel jej nie lubi. I Spectra, nie powinnaś mówić takich rzeczy, jesteś okropna. No właśnie. Melania, ale to prawda, przysięgam. Naprawdę cię nie lubi. Nie no, nie o to mi chodziło, źle to powiedziałaś. O! Znasz Debrę zaledwie od wczoraj. Przez większość czasu chodziłyśmy razem do szkoły i wiem, że nie byłaby zdolna wyrządzić komuś krzywdy. Nie mam pojęcia, co ci chodzi teraz po głowie, ale ufam, że szybko to zakończysz. Ale tu nie ma niczego kończyć. To prawdziwa manipulatorka. O Boże, ciebie też lubię, dlatego będę się zachowywać, jak gdybym nic nie usłyszała. Nie chcę mieć o tobie złej opinii, a teraz wybacz. Uroczo. Z jednej strony to miło względem nas, a z drugiej strony to niemiło, bo udawanie, że nie ma problemu... Odwróciła się na pięcie i poszła sobie z ponurą miną. Ach. Słabo się zaczyna. Tak, słabo się zaczyna. Cześć, Spectra. O, to wygląda jak uszy przez chwilę. Jesteś w lepszej formie? Nie za bardzo. Dlaczego wszyscy się pytają, czy jestem w lepszej formie? Jestem w świetnej formie, nie widać? Mam bandaże na sobie. No, wybaczcie, ale nie mogłam tych bandaży nie założyć. To jest tak idealne w tym momencie. Co się stało? Miałam złe przeczucie co do Debry, pamiętasz? Tak, i dowiedzieliśmy się... I dowiedliśmy tego, że się myliłaś. Nie, nie myliłam się. Niczego nie udowodniliśmy. Też tak myślałam, ale... To wygląda racjonalnie. Ale... Opowiedziała mi, jak została piosenkarką. To straszne. Tak wszystkich zmanipulowała, aby tylko ona mogła zrobić profesjonalną karierę. I to ona ci to powiedziała. Tak. Mówiłam, że to głupie. Nie pomyślałaś, że może po prostu żartowała? Nie, mówiła to na serio. Kto opowiedziałby o swoich przewinieniach takiej plotkarze jak ty? Nie widziała we mnie zagrożenia, to wszystko. Złe charaktery w filmach robią to cały czas. Hech, hech. Ej, ale to obie odpowiedzi są genialne. <laughs> No powiedzcie, że nie.
No dobra, rozmawiamy z Aleksem, więc złe charaktery w filmach robią to cały czas. <laughs> Haha, tak, ale zawsze w takich sytuacjach mają bohatera na muszce. Chyba nie przystawiła ci spluwy do skroni, co? Nie, ale metaforycznie tak. <laughs> Jeżeli nie chcesz wyjść na kłamczuchę, to powinnaś przestać się jej tak obawiać. Rozumiem, że masz wątpliwości. Podpowiada ci to twoja intuicja i nie wiem co jeszcze, ale spędziliśmy cały dzień na tym, żeby ci udowodnić, że ona jest naprawdę sympatyczna. Każdy może się pomylić. Ale ona mi naprawdę to wszystko opowiedziała. Dlaczego ludzie nie noszą ze sobą dyktafonów? W sensie już teraz nie dyktafonów, tylko po prostu telefon. Ja nawet mam w telefonie takie coś, że jeden przycisk i mi zaczyna głos nagrywać. No przecież to jest genialne. Jakby ona o tym wcześniej pomyślała. Nie wiem, czy kiedykolwiek mi się to przyda tak w ogóle. <laughs> Ale no to jest genialne, no. Nie wiem, czy oglądaliście Zootopię, Zwierzogród? Przecież gdyby nie ten magiczny, magiczny długopis z dyktafonem, który miała główna bohaterka, to wszystko by poszło, o, ta zła owca by wygrała i w ogóle. Ale ona mi naprawdę to wszystko opowiedziała. Szybko wyczaiła, że wierzysz we wszystko, co ci mówią i trochę się z tobą podroczyła. To wszystko. O, nie ma sensu kontynuować, to jest z góry przegrane. Och, dlaczego oni mi nie wierzą? To takie irytujące. Cześć, Spectra. Chyba jesteś dzisiaj nie w sosie. Wszystko okej? Czemu wszyscy mnie o to pytają? To denerwujące. Nie, nie za bardzo. Próbuję wszystkim wytłumaczyć, kim tak naprawdę jest Debra, ale nikt mi nie wierzy. Kim tak naprawdę jest Debra? To znaczy, ona też może mi nie uwierzyć. Powiedz jej o wszystkim. Zmień temat. Z jednej strony nie chcę, znając naszą bohaterkę, może powiedzieć coś głupiego i trochę nie chcę narażać, a z drugiej strony i tak wyjdzie wreszcie, że mam rację. Kiedyś może. <laughs> Więc powiedz jej o wszystkim. Violetta nas lubi. Debra mi opowiedziała, jak Nathaniel i Castiel się pokłócili i to jest tylko i wyłącznie jej wina. Obydwu ich zmanipulowała i olała Castiela, żeby zostać piosenkarką. I jesteś pewna? Całkowicie. Spectra, nie opowiadaj o niej takich głupot, to nie wypada. Och, Violetto, dlaczego ty też? Ale ja nie kłamię. Ach, a więc musi być jakieś inne wytłumaczenie. Może po prostu źle zrozumiałaś to, co ci powiedziała. No dobra, Violetto, jesteś super. <laughs> Z nią to też jest tylko strata czasu.
Ale i tak jest super. Dobra, Violetta jest mega super. Niestety nam nie wierzy, no ale... O, wreszcie ktoś, kto sensownie rozumuje. Cześć, Spectra! Wczoraj wieczorem w końcu udało mi się spotkać z Kastielem. Na razie nie ma zamiaru wyjeżdżać, ale wydaje mi się, że zdaje sobie różne pytania. Przyznaję, że nie do końca go zrozumiałem. Ach tak? Jest dzisiaj w szkole? Powiedział ci, dlaczego go wczoraj nie było? Po prostu był zmęczony po koncercie. Przyjdzie dzisiaj, ale się trochę spóźni. Im dłużej leżysz w łóżku, tym ciężej z niego wyjść. Święta prawda. Tobie też ciężko się obudzić. Może jego łóżko jest bardzo zaborcze. <laughs> Co? Ej, nie przypominam sobie tej wymiany zdań. Może po prostu przytaknijmy, bo tobie też ciężko jest się obudzić. <laughs> Może jego łóżko jest bardzo zaborcze. Nie, to źle brzmi. Święta prawda. Tobie też ciężko jest się obudzić z rana? Okej. <laughs> Gdybyś wiedział, jak bardzo. Nie będę z nim rozmawiać o Debrze. Trudno. Będę miała inne okazje, żeby to zrobić. O, no nie, o, no jak mogliście o tym nie porozmawiać? Słabo wyglądasz, coś nie tak? Dlaczego wszyscy? To przez te bandaże. <laughs> To na pewno przez to wszyscy mówią, że źle wyglądam. No proszę was, te bandaże są spoko. <laughs> A może chodzi o te oczy? No nie wyglądają zbyt normalnie. W ogóle zbliża się Halloween i jestem trochę na siebie zła, bo o, nie mam pomysłu na jakiś fajny film halloweenowy. Już mam jakiś projekt, ale to nie jest coś, co tak bardzo byłoby fajne, jak to, co zrobiłyśmy z dziewczynami rok temu. Ach, więc przepraszam was, jestem beznadziejna i w ogóle i mam za dużo energii, siedzę w domu. W ogóle jestem teraz, dostałam zaproszenie, żeby być jury w międzynarodowym konkursie filmowym, więc jest śmiesznie i przez 2 dni zamiast szkoły <laughs> chodziliśmy i przez 4 godziny oglądaliśmy krótkometrażowe filmy. W sensie ja i moja koleżanka z klasy i były jeszcze 3 osoby z innej szkoły. I jakby według mnie super sprawa. Mimo że pierwszego dnia już pod koniec rzeczywiście to było strasznie męczące, to jest męczące, ale w sumie to jest mega fajny zawód, być jury czy recenzentem filmów, bo oglądasz film za darmo. <laughs> Mówisz, co o nim myślisz I no my nie dostajemy hajsu, ale jeżeli ktoś to robi tak profesjonalnie i tak na serio, no my też robimy na serio, nie? Tylko my jako ochotnicy nie dostajemy profitów, oprócz tego, że nie idziemy do szkoły, co w sumie w klasie maturalnej jest głupie. Nie pójście na lekcję przez 2 dni. A dzisiaj jest sobota, mamy wielką galę rozdania nagród, więc trzeba tam pójść. <laughs> No więc siedzę w domu, bo rodzina pojechała na działkę, a ja nie mogłam, no bo idę na to rozdanie nagród, więc jestem tutaj po prostu i sobie nagrywam. <laughs> I powinnam się uczyć i nadrabiać. O, dobra, nieważne, gramy dalej. Słabo wyglądasz, coś nie tak? Nie za bardzo. Miałam wczoraj nieprzyjemną rozmowę z Debrą. Wszystko jej opowiedziałam. I ty w to uwierzyłaś? A niby czemu nie? Nie miała powodu, żeby mnie okłamywać. Wyraźnie dała mi do zrozumienia, że nie stanowię dla niej zagrożenia. Wcisnęła ci niezły kit. Jesteś zbyt łatwowierna. Debra jest spoko. Nie ma nic wspólnego z kłótnią pomiędzy Kastielem i Natanielem. Dlaczego nikt mi nie wierzy? Dlatego, że to niemożliwe. Dobrze znamy Debrę. Narobisz sobie problemów, jeżeli dalej będziesz opowiadać takie brednie. Poddaję się. Miała rację. Tym razem nikt nie stanie po mojej stronie. Oprócz Lysandra, oprócz Rosalii, wybaczcie, to trochę spoiler, oprócz... No dobra, mamy tylko tę dwójkę. Chyba? Tak. <laughs> Ale to kwestia... Mam nadzieję, że to nie był spoiler. Czy my już to wiemy? <laughs> No, wiemy, że Lisander nie, to jasne. Tracimy PA, to bardzo źle. Co my mamy teraz robić? Tracimy PA, tracimy PA. O, niedobrze, niedobrze. No nie, no dobra. To był taki krótki film, ale chciałam już zacząć nagrywać, bo tak jak wspomniałam na początku, mamy opóźnienie i to takie spore, więc no zwłaszcza jeśli chodzi o Eldarię, bo tutaj to może kiedyś uda mi się dotrzeć do tego ostatniego odcinka, ale no zobaczymy. Dobrze, dziękuję bardzo wszystkim za oglądanie. Mam jedno ogłoszenie, w sumie zaproszenie. Chciałabym zaprosić Was na moją stronę na Facebooku, bo tak jak wiecie, pamiętacie, kiedyś o tym pisałam, że w sumie nic tu nie ma, ale teraz postanowiłam, że zaczęłam pisać tu różne rzeczy, więc zapraszam, jeżeli będziecie ciekawi. Tutaj pojawiają się też informacje o najnowszych filmach, więc serdecznie zapraszam, jeśli ktoś byłby ciekawy. Oczywiście nadal mamy też tutaj dwie ankiety. Niestety trzeba wejść w wydarzenia.
I chciałabym Was zaprosić do udziału w ankiecie o tej, ponieważ <laughs> to będzie dla mnie bardzo ważna sprawa, bo to od tego będzie zależało, na jakie filmy będę najbardziej zwracać uwagę, bo jak widzicie, mój kanał jest taki trochę bardzo <laughs> wielowątkowy i jest tu dużo różnych rzeczy, nie tylko let's play, ale także jakieś covery, recenzje, AMV jedno. <laughs> Jedno. Więc chciałabym wiedzieć, co Was najbardziej interesuje i na co powinnam jakby najbardziej zwrócić uwagę. I to mi bardzo pomoże, więc zapraszam do głosowania. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku Słodkiego Flirtu.